Czy nie jest potrzebna pani panu silna pomocna dłoń?
Nie.
Przeprowadzić pana na drugą stronę ulicy?
Nie.
Albo na drugą stronę ogródka?
Nie.
To może na drugą stronę...
Nie.
Au!
Karol Fredriksen całe życie marzył o podróżach. Jeszcze nie wie, że za chwilę wyruszy w daleką drogę.
Cześć, chłopaki!
Mógłbym na chwilę wejść?
Nie. No dobra, właź. Russell! Chwyćcie czegoś! Gdzie my jesteśmy? O, co to za poczwara?
Mój nowy kolega!
Sio! No już, wynocha! Ej.
Pan zobaczy, jak śpies. Łapa. Aha. Daj głos.
Witajcie!
Dobrze słyszałem, że powiedział witajcie?
O tak!
O!
Właśnie się poznaliśmy i cię kocham!
Może iść z nami, please, please, please.
Nie.
Przecież to pies, który mówi.
Czy z tej niezwykłej podróży
Rajła, co to jest?
Brać ich!
A!
wrócą cało do domu?
Są tuż za nami!
Russell, szybko, daj rękę!
Czy ktoś łaskawy mi powie, gdzie oni są?
Odlot wytwórni Pixar.
Pi, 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 pi. Pożyczyłem od zastępowego GPS-a. Raz, dwa, znajdę drogę. No masz.
Wkrótce w kinach.